Cześć widzowie, z tej strony TheZinher, a w tym odcinku wam przedstawię nową aktualizację, która weszła do C O D Mobile'a razem z Battle Passem, czyli weszło coś takiego jak yy, nowa mapa, yy, nowy tryb. Więc tak, yy, zacznijmy od tego, że nowy tryb, czyli yy, zamiast dnia jest ciemno, czyli jest noc, jest ciemność i macie założone, jak można powiedzieć, to gogle, yy, w które widzicie w trybie no, nocto, nocnym. Macie jakby noktowizor założony na tych goglach i widzicie jakby na zielono, ogólnie tak można to powiedzieć, gameplay. Druga rzecz jest oczywiście nowa mapa, czyli je, y, Hackney Yard. Nigdy tej mapy nie widziałem za bardzo. Pewnie, pewnie mi się przypomni, jak odpalę tę mapę, ale ta mapa będzie dostępna oczywiście za kilka dni w C O D Mobile'u. Hmm, oczywiście nowa broń jest, czyli A G, A G R pięć pięć sześć, to jest, można tak powiedzieć, M trzy z Modern Warfare Call of Duty, tylko jest pod inną nazwą teraz nazwa zrobiona. Oczywiście Battle Pass, to zaraz przejdziemy do tego. Zadania są, challenge, różne rzeczy. Nowa mapa, to wspomniałem też tak samo. I oczywiście tam jakieś naprawy, które robią co aktualizację. Więc też widzowie, przechodzimy do Battle Passa. Więc widzowie, mamy tu Battle Pass. Oczywiście kupiłem ten standardowy Battle Pass. Zapomniałem, że oczywiście jeśli kupi się ten premium, tę lepszą wersję tego Battle Passa, dostaje się jeszcze Karambita. Ale z, za szybko kupiłem, nie pomyślałem o tym, yy, nie doczytałem się oczywiście tych detalów, które były. Yy, więc tak, na pierwszym poziomie oczywiście dostajecie Ghosta Jawbone, Jawbone, nie wiem, czy prawidłowo wymawiam tę nazwę tej postaci, skina. Yy, no powiem tak, nie, po, nie powala, można powiedzieć, ten skin. Oczywiście to jest jakiś H B R A trzy Black Gold. Skin spoko, spoczko wygląda. Oczy, oczywiście te obramówki, te awatary takie sobie. Broczki też w ogóle nie używam, to zależy od osoby. Ten kałach nawet spoko wygląda, ten niebieski nawet. To mnie interesuje. Type dwadzieścia pięć Infiltrate. Dobrze to mówię? Infiltrate. Yy, więc tak. Ten skin naprawdę mega fajny wygląda. Być może będę nim pogrywał, czy, yy, parę tam gierek oczywiście zagra sobie, zobaczymy jak wygląda, bo Type dwadzieścia pięć tak czy tak nie jest to najlepsza broń aktualnie w tej grze. Yy, skin następny Urban Tracker by Night. Nie wiem, czy taki nie był podobny skin z Battle Passa kilka sezonów temu, albo to był skin za wbicie Mastera trzy na Battle Royale, nie jestem pewien, ale coś koło tego, kojarzy mi się ten skin. I oczywiście na, na czternastym poziomie jest Ballistic Shield, czyli to, co jest właśnie O P I obawiam się, że to będzie strasznie grywalne i ludzie zaczną tym tylko grać. Mam nadzieję, że to będzie znerfione po dwóch tygodniach, bo to będzie strasznie mocne i na pewno to jest mocne, bo to strasznie łatwo może ograć ludzi, ale cóż, to na pewno będzie grywalne. Co tu mamy jeszcze? Oczywiście motka, motka, której na pewno nie będę, nie, na pewno nie będę używał, to nie dla mnie. Q Q dziewięć może być, pełno tych już skin ma to Q Q dziewięć, to raczej mi to nie robi różnicy. Nowa broń oczywiście A G, A G R pięć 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 sześć. Ta broń ponoć robi mm, bardzo, bardzo duży damage. To oczywiście przekonamy się na bliższych dniach. Oczywiście te skiny reszty tak mogą być. Ok, i i Price Dead of Night. Skin może powiedzieć też spoko jest. Może czasami będę nim pogrywał, zobaczymy. K N czterdzieści cztery Black Gold. No powiem tak, to po, tą broń w ogóle już nie gramy. Ale oczywiście do kolekcji się przyda taki skin na pewno. To, to zależy od graczy, kto jak woli. Co tu jeszcze mamy? I na pięćdziesiątym poziomie oczywiście mamy Velkian, Megalit. Yy, też spoko wygląda ten skin. Ale szału nie ma na pewno. I ten skin oczywiście tej nowej broni też mega, mega fajnie wygląda. I na pewno będę testował tą broń i te wszystkie attachmenty. No i tyle. Obramóweczkę jeszcze zobaczymy, może być. Oczywiście Discord. Czemu Discord jest nazwa tej plakietki? Co to jest? Jak zwykle co sezon jest zrobione pięćdziesiąt C waluty w grze. No i chyba to wszystko, co mogę wam powiedzieć w tym odcinku. Oczywiście to mogę sprawdzić te wszystkie tryby. Czyli mamy tu Going Dark, to jest nowy tryb. I możemy jeszcze sprawdzić na Featured, czy będzie ta nowa mapa trzynastego listopada dodana, czyli prawdopodobnie za dwa dni. Czyli dzisiaj to nagrywam i to wrzucę, czyli dwunastego, ale to oczywiście będziecie mieć dostępne trzynastego dzień po tym filmie. I cóż widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to robić łapkować, subskrybować, napisać w komentarzu, co myślicie o tej aktualizacji, o tych nowych y, rzeczach, które weszły, czyli nowa mapa, tryb i ta broń, i oczywiście ta, ta tarcza, która mega, mega będzie O P i naprawdę to będzie prawdopodobnie co mecz grywa, będzie używany, tak samo jak było z tym Mołotowem, to będzie tak samo z tą tarczą. Ja jestem tego pewien na sto procent. Jeszcze dzisiaj nie grałem ani jednego meczu, ale pewnie się przekonam, że to jest broken. Ale cóż, no to się widzimy w następnych odcinkach. Narka.